Którego mamy przyjemność dzisiaj gościć. Mam szczególną przyjemność powitać.
Moi rodzice pochodzili z Gdańska, chociaż byli Niemcami. Ale przypominam sobie jako dziecko już, gdy byłem 10 lat, miałem 10-12 lat, swój ojciec często opowiadał o wojnie, o no, ten dramat żydowskich i tak dalej. I to było faktem w moim całym życiu aż do tej pory. Podróżuję od Lublina do Szczecina, od Gdańska do Zakopanego i mam, nie wiem ile, 100, 150 rzeźbiarzy, z tymi mam dobre kontakty i to jest, i tam można naturalnie zamówić te prace i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób nabywam te prace. Pierwsza praca jest ta praca z Hitlerem i Stalinem przy kowadle. To była moja pierwsza praca od mojego w międzyczasie przyjacielem Jana Kowalczyka, bo ta praca pokazuje, że w zasadzie Hitler i Stalin wówczas pracowali razem, nie? To jest moja, na pierwszym planie, bym powiedział, jest ta praca najlepsza dla mnie.
Pomysł na wystawę wyszedł w zasadzie od pana Louisa Galińskiego. Tutaj wspólne kontakty z twórcami, z panią Danutą Styperek z Podgrudziądzkiej Rudy zaowocowały stworzeniem tej wystawy. Wystawy trudnej, ale niezwykle potrzebnej, wystawy, która jest fenomenem. Jest fenomenem dla samego kolekcjonera, ale jest też <clears throat> fenomenem, wyzwaniem dla kuratora i myślę, że też sporym wyzwaniem dla odbiorcy. To wystawa trudna, wystawa sztuki, którą historycy sztuki, etnografowie zwykle nazywają kłopotliwą, bo rzeczywiście konfrontując się z tymi pracami, czujemy pewien dysonans. Zastanawiałem się, patrząc na tę pracę, Pod kątem aranżacji wystawy, czy czasami prace nie estetyzują trochę okrucieństwa, ale potem sobie pomyślałem, że przecież apogeum estetyzacji okrucieństwa jest Pieta Michała Anioła, gdzie mamy posągową matkę, która trzyma posągowego pięknego syna, a tak naprawdę jest to matka, która trzyma zwłoki swojego dziecka zamordowanego w bestialski sposób. W związku z tym ten temat estetyzacji być może wynika przede wszystkim z tego, że z pewnymi formami jesteśmy oswojeni przez czas, przez kulturę, przez kult religijny, a tutaj jesteśmy konfrontowani z bardzo bliską stosunkowo, nieodległą historią, która odżywa w tych pracach. Zadajemy sobie pytanie, czy ta sztuka posiada wszelkie możliwości, umiejętności, cały aspekt, cały wachlarz środków wyrazu, by opowiadać nam o tragedii. Jesteśmy przyzwyczajeni w odbiorze sztuki neoludowej do form prostych, sielskich, swojskich. Takie wystawy przecież też w Grudziądzkim Muzeum mieliśmy. I nagle jesteśmy skonfrontowani z formą, którą już powiedzmy znamy, ale ta forma opowiada nam o zejściu na dno piekła, o największych tragediach, największych dramatach. I to myślę, że może budzić w nas dysonans, ale myślę, że wartością tej kolekcji, wartością tych prac jest przede wszystkim to, że one wytrącają nas z dobrego samopoczucia, że one każą nam zadawać pytania. To jest niezwykle istotne. Czasami w obiegowym rozumieniu sztuka ludowa, nieprofesjonalna bywa nazywana sztuką naiwną, ale tutaj bym się cofnął do tego francuskiego źródłosłowa, gdzie naif znaczy po prostu prawdziwy i szczery. I tutaj twórcy dostępnymi sobie środkami wyrazu, estetyki próbują nam coś o tym powiedzieć, czy w sposób właściwy, tego nie wiemy. Ja myślę, że każdy musi stanąć przed tą rzeźbą, dać się tej sztuce obnażyć i odpowiedzieć sobie na największe pytania, które ona nam zadaje, bo myślę, że takie zadaje. To jest właśnie takim paradoksem wszystkich wystaw sztuki nieprofesjonalnej, czy sztuki ludowej, czy sztuki ludowej, bo łatwiej nam się przedstawia paradoksalnie świętych męczenników, którzy zginęli w okrutny sposób, ale tak jak już mówiłem, jesteśmy z tymi historiami, z tymi narracjami oswojeni, one straciły swoją moc oddziaływania, mówiąc kolokwialnie, zęby tym historiom zostały wyrwane. Tutaj mamy historie, które są autentyczne, które są zapisane w źródłach, które są często narracjami od świadków bezpośrednich. I teraz ten dysonans właśnie wynika z tego faktu, w jaki sposób Przedstawić, ograć, mówiąc kolokwialnie, plastycznie taki rozmiar tragedii. Starałem się stworzyć przestrzeń całkowicie minimalistyczną, to znaczy taką, która pozwoli mówić tylko samym rzeźbom. Ten aspekt plastyczny będzie aspektem zupełnie pobocznym. Natomiast jako kurator mam też to szczęśliwe prawo, że mogę zabrać głos i zająć stanowisko i wyrazić jakby swoje przemyślenia także w ekspozycji tej przestrzeni. I takim głosem moim kuratorskim jest to, co Państwo widzą, opuszczając niejako tę salę pełną barw, pełną form rozmaitych, zróżnicowanych, z którymi mamy problem lub nie, to jest sprawa drugorzędna. I nagle tym wybrzmiewa cisza w pracy Jerzego Soremskiego Po Auschwitz tylko cisza. Pomyślałem sobie, że ta praca jest zupełnie różna od tych, które widzimy w tej głównej przestrzeni wystawy. I chciałem, żeby to był taki mój kuratorski komentarz, a jednocześnie taka przestrzeń do refleksji, żebyśmy weszli w pustkę tak naprawdę i w ciszę. I po tej przestrzeni, która jest przeładowana rozmaitymi rzeźbami, niosącymi zwykle bardzo poważny ładunek emocjonalny, żebyśmy weszli w przestrzeń taką, która w nas zawyje, mówiąc dosadnie, czyli jakby zrozumiemy, że to, co widzieliśmy tutaj, no, tak naprawdę doprowadziło do tego, co jest w drugiej części sali, czyli jest ciemno, jest pusto, jesteśmy też w jakiś sposób zdezorientowani, znajdując się w tej pustej przestrzeni. I to jest jakby też, tak jak powiedziałem, no, ogromny przywilej kuratora, że może wygłosić jakąś taką glosę do tej wystawy w postaci właśnie aranżacji ekspozycji.